Cześć! Niecodziennie w Niecodzienniku goście audycji Zaprojektuj swoje życie opowiadają nam o swoich lifehackach, pomysłach, jak coś zrobić inaczej. Dzisiaj Marek Wikiera opowie nam o tym, jak przygotować się do ekstremalnego biegu, na przykład Czterech Pustyń czy triatlonu na dalekiej północy.
Ha. <laughs> Tak, ja chciałem, zobacz, to takie zawahanie, bo od razu w głowie mojej pojawił się film, cała lista, która jest potrzebna
Cała lista rzeczy, które trzeba zrobić. Mamy jakieś 9 minut.
Okej, dobrze. I teraz tak, od szalonego pomysłu zaczynamy, który się gdzieś tam pojawia, chcę wystartować na pustyni. Według mnie każda sprawna osoba uprawiająca jakiś sport jest w stanie w ciągu 12 miesięcy przygotować się do takiego ekstremalnego biegu, zakładając, że oczywiście nie będzie biegła i nie będzie w czubie. Bardziej to będzie marszobieg, ponieważ w czasie takich zawodów startują i ci mocni biegacze, ale jest też grupa piechurów, która z założenia idzie.
Przechodzi te 250 kilometrów, a nie przebiega.
Dokładnie tak. Tak, ja w ogóle ich podziwiam, bo to oni są po naście godzin w słońcu, które świeci, temperatura.
To jest większy wysiłek.
Dla mnie to jest chyba trudniejsze niż przebiegnięcie.
Ty biegłeś, czy...
Ja marszobieg, tak, to w moim przypadku to był marszobieg. W ogóle wychodzę z założenia, że ta technika przy tak ekstremalnych wyczynach, ona bardziej się sprawdza niż non-stop bieg.
No dobrze, czy mam pomysł, zapisałem się i co dalej?
Mam pomysł, zapisałem się. I teraz pierwsza rzecz to jest tak, planujemy od tyłu, czyli mamy datę startu i zaczynamy planować, co musimy zrobić w poszczególnych miesiącach. To jest na przykład cała logistyka, którą musimy przygotować.
I te informacje znajdziemy w internecie, jak to robić.
W internecie dużo znajdziemy, ale najlepiej to jest, kiedy zapytacie osoby, która już to zrobiła.
Okej, dobrze.
<laughs> Będzie łatwiej. Ja tak samo korzystałem z podpowiedzi osób, które przebiegły na przykład Saharę. Jest łatwiej. To jest też tak, że oczywiście nabywasz w czasie jednego, drugiego biegu doświadczenie i tam są takie kruczki, które się, wiesz, pojawiają, które niby wiesz, że wazelina, zamiast wazeliny, którą biegacze używają do smarowania miejsc, gdzie się pojawiają otarcia, lepiej wziąć krem Alantan Plus, który jest dodatkowo z witaminą i świetnie się sprawdza.
Na przykład.
I najważniejsze jest w tubie, której ci się nie wyleje, jeżeli temperatura wzrośnie <laughs> do ponad 50 stopni.
To są już takie bardzo szczegółowe.
Tak, wiesz, i to się zdarza. Na przykład druga rzecz to jest taka na pęcherze, które na 100% są, Ja sugeruję używanie 2% eozyny. Nie do dostania w Polsce, natomiast świetnie sprawdza się w warunkach pustynnych, została i jest używana i przetrenowana przez Legię Cudzoziemską. I to są, wiesz, to są właśnie takie kruczki, które dostajesz od osób, które już tam były i które doświadczyły bólu błędów.
W rozmowie w audycji Zaprojektuj swoje życie też mówię, że warto mieć trenera, że przygotowanie to fizyczne z trenerem jest skuteczniejsze.
Tak. I jest skuteczniejsze i zajmuje mniej czasu.
Jak dobrać sobie trenera?
O, wiesz co, to jest kwestia trochę indywidualna, bo ja musiałbym wiedzieć, jak dana osoba, na jakim etapie jest wytrenowania, czy coś.
Mhm. To jak dobrałeś ty sobie trenera?
Ja sobie trenera dobrałem tak przypadkiem, jak ci mówiłem wcześniej, <laughs> ponieważ okazało się, że mój partner biegowy, Andrzej Gądek, trenuje z Wojtkiem Staszewskim tutaj w Warszawie.
Mhm.
Ponieważ ja nie mogłem dojechać do Warszawy, <laughs> więc Wojtek wymyślił, że będę zdalnie trenowany, będę raz w tygodniu dostawał plan treningowy, robił raport z wykonanego planu i na tej podstawie będziemy trenować.
I z zegarka spisywał dane i mu wysyłał, tak?
Tak, dokładnie, i moje samopoczucie i naprawdę efekty były, czyli ja biegałem szybciej, miałem więcej siły i mniej czasu schodziło mi na treningi.
Mhm.
Przed pierwszą pustynią ja właściwie nie miałem takiego biegu większego niż 3,5 godziny, a wcześniej bez trenera to były biegi po 5-6 godzin.
Okej. Na co jeszcze logistycznie trzeba zwrócić uwagę, przygotowując się do takiego ekstremalnego wyczynu?
O, wiesz, to jest cała masa takich rzeczy, dlatego że organizatorzy, tam jest lista 30 kilku pozycji, które musisz mieć obowiązkowo ze sobą, plus to są takie bardzo indywidualne rzeczy, które warto mieć. I ja staram się być mistrzem logistyki, czyli jeżeli mam listę, to potem staram się z tej listy wybierać rzeczy niepotrzebne. Potem robię te, bo one ważą.
Bo one ważą.
Potem jest tak, że staram się zmniejszyć wagę poszczególnych przedmiotów, które są, czy rzeczy, które są używane.
Typu latarka na przykład, tak? Czy latarki się nie bierze?
Latarki, czołówki mam dwie ze sobą, plus zapas baterii, ale na przykład zmniejszenie wagi pożywienia. Czyli jeżeli masz jedzenie liofilizowane, to przesypujemy je do worków strunowych i zostawiasz sobie tylko jedno opakowanie z takiego jedzenia, które służy jako menażka, bo menażki nie zabierasz, bo menażka waży 100 gram.
Mhm.
I to jest na przykład coś takiego. Dzięki temu 400 gram z opakowań udało mi się zaoszczędzić.
To ile ważył plecak, jak biegłeś?
Niestety na pierwszej pustyni mój plecak ważył 13 kg i to poniżej 10 zawsze.
A na kolejnych? Mhm. Bo ty musisz mieć wszystko ze sobą na takim biegu, tak?
Tak, mam w czasie biegnę z całym jedzeniem.
Nie ma zespołu, który tam ci dostarcza.
Jest zespół, który dostarcza wodę I wodę.
Czyli jedzenia nie dostajesz.
Nie, musisz mieć Dokładnie tak.
Musisz mieć 6 dni jedzenia ze sobą?
I to jest tak, że minimum to jest 2000 kalorii, ale wiesz, ja biegam w kategorii 90+, więc te 2,5 tysiąca, które miałem ze sobą, to ja zawsze byłem głodny na tej pustyni.
Okej. Mhm.
I nawet trudno powiedzieć, że to jakoś mocno nie odchudziłem się w tym czasie. Natomiast masz jedzenie, ono oprócz tego, że waży, to wyobraź sobie, co możesz zabrać na taką pustynię. Ja miałem na dwa posiłki kaszkę bobowite albo jakąś inną dziecinną.
Mhm.
Wiadomo, największa kaloryczność, lekka i prostota w przygotowaniu, bo zalewałem tylko wodą, ciepłą albo zimną i kaszka była. Żeby zwiększyć kaloryczność, dorzuciłem wiórki kokosowe, które tam mają, nie wiem, 800 kalorii w 100 gramach. I jeszcze, żeby przełamać ten suchy smak, to po 5 rodzynek do opakowania. <laughs>
Czyli przygotowywałeś sobie tego typu rzeczy.
Co więcej, było tak, że ja miałem na każdy dzień rozplanowany i miałem opisane te woreczki, miałem opisane, czyli wiesz, 1, 2, 3, a do 6, dlatego że w momencie, w którym jesteś na pustyni, ja jak najmniej chciałem się zastanawiać i myśleć.
Czyli to jest super ważna rzecz, żeby zrobić przez ten rok maksymalne przygotowanie, tak?
Całą logistykę, bo
Czyli ten bieg jest z automatu w pewnym sensie?
ja staram się zrobić, żeby on był jak najbardziej z automatu i jak najmniej elementów, które mogą cię zaskoczyć.
Czyli w ten sposób możesz przełamać swoje słabości? No bo jesteś przygotowany, że
Wtedy czuję się, tak, ja wtedy czuję się, wiesz, bezpieczny, że nic, mam pełną kontrolę nad tym, co się może zdarzyć i to tylko wypadki losu.
kontrolę masz, tak? Ale w jaki sposób znasz trasę biegu?
Nie znam trasy biegu. Nikt nie zna trasy biegu. To jest tak, że dyrektor biegu w przypadku 4 pustyń dosłownie kilka godzin przed...
Ale tam są ustawione jakieś punkty kontrolne, czy jak to działa?
Są chorągiewki.
Co ile metrów?
200-300 metrów.
Czyli widzisz kolejną chorągiewkę.
Tak, wiesz co, to są też zawody, więc żeby ten element sportowy był dotrzymany, biegniemy wszyscy jak najbliżej chorągiewek.
Mhm. Mhm.
I one nam, wiesz, trochę wyznaczają trasę. I ja strasznie lubię używać tego przykładu, bo jak ktoś mówi, ale jak to, Marek? Ja skończyłem 4 pustynie, skończyłem Saharę i ludzie mówią, to niemożliwe. <laughs> Ja mówię, no ale jak niemożliwe? No halo, no przecież zrobiłem. No ale jak? Ja mówię, no słuchaj, no na przykład trasa, to jest prosta rzecz. No, to jest tylko 250 kilometrów. Te 250 kilometrów dzieli się na 6 dni.
Mhm.
Każdego dnia masz około 40 kilometrów. 40 kilometrów, w środku masz 3 punkty kontrolne, co około 10 kilometrów.
Mhm. Czyli musisz przebiec 10 kilometrów.
10 kilometrów tylko, tak? Później te 10 kilometrów to jest raptem, no, tak, to jest 1000 metrów, a 1000 metrów to te chorągiewki pokazują 5 chorągiewek, czyli co 200 metrów, no to co, 200 metrów nie przebiegniesz?
I tam dostajesz wodę. I masz 1000 metrów. Czyli w ten sposób to robiłeś. Tak samo robiłeś z przygotowaniami.
Tak samo robię z przygotowaniami.
Czyli jeżeli ktoś chciałby przygotować do takiego biegu, może do ciebie napisać, poprosić tą twoją checklistę?
Jasne, jasne, z przyjemnością. Z przyjemnością checklistę i opowiem o takich kruczkach, które...
A co najbardziej właśnie a propos tych kruczków cię zaskoczyło? Pierwszy bieg versus ostatni, czwarty, jak się przygotowałeś w pustyniach?
Jeszcze trochę opowiem na przykładzie. Ja przed pierwszą pustynią, nie mając doświadczenia, wymyśliłem sobie, że spodenki, takie leginsy, one tak dokładnie przylegają, że nie potrzebuję bielizny.
Mhm.
I one dokładnie przylegały, nie pamiętam, do drugiego albo do trzeciego dnia. Potem zrobiły się shortami. I wyobraź sobie, jak pracują shorty na pustyni, kiedy właśnie
I piasek jest wszędzie.
wylało ci się ta wazelina, którą powinieneś używać w pachwinie na przykład.
Mhm.
No, to było takie doświadczenie, którego nigdy nie zapomnę i to był nieprawdopodobny ból, bo żeby wystartować rano, to ja 20 minut wcześniej jadłem ketonal, a i tak bolało i dopiero jak organizm wszedł na pewne obroty,
Mhm. To przestawało boleć.
ten ból był taki jednostajny do zniesienia i potem każde zatrzymanie się właśnie w punkcie kontrolnym powodowało, że musiałeś się rozpędzać od nowa.
Mhm. Czyli nie eksperymentować, jeżeli coś jest na liście doświadczonej osoby, to raczej pójść z tym, tak?
Tak bym sugerował. Jednak założyć, że ta osoba już swoje...
Że te leginsy stają się shortami.
<laughs> Tak, to ta osoba już swoje wycierpiała i trochę uczmy się właśnie na błędach, których gdzieś tam ja też doświadczyłem, całą masę. I stąd potem na następnych pustyniach, jak ludzie mi pytają, a jak stopy? Ja mówię, już dobrze.
Aha. Dobrze, dziękuję Ci ślicznie.
Dzięki.
Jak co tydzień zapraszamy do Niecodziennika. Jedna krótka rozmowa, jeden lifehack. Jeżeli chcecie pobiec na pustyni czy dalekiej północy, piszcie do Marka, podeślę Wam swoją listę.